Pokój dobro. Witam Was w kolejnym słodko-gorzkim odcinku. I z tym tematem, który chciałbym Wam dzisiaj zaproponować, skojarzył mi się taki bardzo stary dowcip o zwierzętach, które miały zgromadzić się na łące. I lew jako król zwierząt postanowił podzielić te zwierzęta na dwie grupy i po jednej stronie miały stanąć te piękne, a po drugiej te mądre. No i zwierzęta zaczęły się dostosowywać, przemieszanie takie nastąpiło i na środku znalazła się żaba. Z tego powodu, że no, jak to mówiła, przecież się nie rozedrę na dwie części. Nie wiem, gdzie stanąć, bo i tu, i tu pasuje. Trochę będzie o tym dzisiaj. Czasem może chcielibyśmy być jak ta żaba i należeć i tutaj i do pięknych, i do mądrych, i jeszcze wielu, wiele innych cech pozytywnych mieć. Czasem, kiedy jakoś może nam brakuje trochę takiej autokrytyki, to może uważamy się wręcz za takich, którzy są niemalże doskonali. Ale najczęściej chyba tak jest, że zdajemy sobie sprawę z tego w naszym życiu, że może nie mamy problemu, że takiego dylematu jak ta żaba, ale bez problemu, nie musimy się rozdzierać na dwie części czy ileś części, ale bez problemu możemy stanąć tylko po jednej stronie, bo uświadamiamy sobie, że nie jesteśmy doskonali, ale możemy sobie wybrać jedną rzecz. Czy to będę piękny, czy mądry, czy obdarzony jeszcze taką czy inną rzeczą, ale spokojnie za jedną z nich mogę się opowiedzieć najbardziej. I dzisiaj właśnie chciałbym taki temat podjąć i chcę posłużyć się pewnym tekstem, który przekazują nam źródła odnoszące się do świętego Franciszka. Kontekst tego tekstu jest taki, że autor pisze, że zdarzało się, że bracia zapytywali Franciszka, na czym polega doskonałość. Co to znaczy być doskonałym? No w tym przypadku bratem mniejszym, zakonnikiem. Jakie cechy powinien mieć taki doskonały, doskonały sługa Pana Boga, taki doskonały zakonnik. I posłuchajcie, co odpowiada święty Franciszek. Sięgamy do naszych źródeł i one mówią tak. Mawiał więc, że ten byłby dobrym bratem mniejszym, który prowadziłby takie życie i miałby takie zalety, jak ci święci bracia, a mianowicie wiarę brata Bernarda, którą posiadał w stopniu najdoskonalszym wraz z umiłowaniem ubóstwa, Prostotę i czystość brata Leona, odznaczającego się rzeczywiście najświętszą czystością. Wytworność brata Anioła, który był pierwszym rycerzem przyjętym do zakonu i odznaczał się wszelką wytwornością i łagodnością. Miły wygląd i zdrowy rozsądek wraz z pięknem i pobożnym sposobem wysławiania się brata Masseo. Umysł wzniesiony ku kontemplacji, tak jak go miał doprowadzony do szczytu doskonałości brat Idzi. Pełną cnót i ustawiczną modlitwę brata Rufina, który zawsze modlił się bez ustanku, bo nawet gdy spał czy pracował, umysł jego był z Panem. Cierpliwość brata Junipera, który doszedł do doskonałego stanu cierpliwości, którą zawsze miał przed oczyma dzięki gorącemu pragnieniu naśladowania Chrystusa na drodze krzyżowej. Siłę duchową i cielesną brata Jana z Lodi, który w owym czasie był fizycznie silniejszy od wszystkich innych ludzi. Miłość brata Rogeriusza, którego całe życie przepełnione było gorącą miłością. Oraz gorliwą skwapliwość brata Lucidiusza, który najbardziej odznaczał się nią i nie chciał przebywać w żadnym miejscu dłużej niż miesiąc, gdy tylko bowiem spodobało mu się jakieś miejsce, by mógł tam zamieszkać, natychmiast opuszczał je, mówiąc: nie mamy mieszkania tutaj, lecz w niebie. Różne rzeczy możemy wydobyć z tego tekstu. Pierwsza może być taka, że no nie jest prosta sprawa być człowiekiem doskonałym i wiele, wiele cnót, wiele cech musi się składać na tę doskonałość, a tu z pewnością tylko niektóre Franciszek wymienił, opisując tych poszczególnych braci. Niektóre z nich są takie nabyte, różne talenty, które mamy niezależnie od nas. Niektóre takie, które możemy rozwijać i pracować nad nimi. W każdym razie no, może to sprawiać takie wrażenie, że na wielu frontach trzeba tutaj odznaczać się taką doskonałością po prostu. I to wcale nie jest łatwe i może się okazać, że ten opis nas tak przytłoczy teraz w tym momencie. Ale on nie jest na pewno po to, żeby nas przytłoczyć, ponieważ takie oczywiste przesłanie tego tekstu, ono jest wręcz pozorem takie bardzo pozytywne. I ono jest takie, że nikt z nas nie jest doskonały. Nikt z nas nie ma tych wszystkich cech, o której tutaj mówi Franciszek. <clears throat> Bo nawet jeżeli wśród tych pierwszych braci, którzy może byli najbardziej gorliwi, którzy najbardziej wpatrywali się w niego i w nim widzieli taki punkt odniesienia i byli w stanie zostawić wszystko, żeby iść za Panem Bogiem. Więc Franciszek, nawet jeżeli z nich miał wybrać kogoś, kto był doskonały i opisać, na czym polega doskonałość, to Franciszek nie wybrał żadnego z nich.
Ale powiedział, że ty jesteś dobry w tym, ty jesteś w tym, ty masz wiarę, ty masz miłość, ty masz cierpliwość, ty masz łagodność, ty masz siłę, ty masz męstwo. Więc doskonałość jest wtedy, kiedy to wszystko zbierzemy razem. Nie mam wszystkiego. Nie mam wszystkiego. Nie jestem doskonały, ale prędzej jest tak, że mam jakąś jedną cechę. Nieraz drobną, ale taką, która będzie moją taką mocną stroną, która dla mnie będzie ważna, którą mogę rozwijać. I to jest pierwsza rzecz, ucieszyć się tym, zobaczyć to, jak zostałem stworzony, dostrzec to. Gdyby Franciszek dzisiaj żył i znał mnie, to co by powiedział innym o mnie? Bądź taki w tym i w tym, jak właśnie ta osoba. Zobaczyć to, co jest moją taką dobrą cechą. Nie po to, żeby się chwalić, nie po to, żeby się wywyższać, ale po to, żeby to dostrzec i pochwalić Boga i mieć coś właśnie, co wiem, że to jest jakiś znak doskonałości we mnie, że to jest dobre. Ale też inny wniosek możemy jeszcze wyciągnąć z tego tekstu. Taki bardzo oczywisty, banalny. Jesteśmy różni. Jesteśmy inni i ta różnorodność jest. Nie będę taki jak inni ludzie, ale jesteśmy różni. Nawet jeżeli zajmujemy się w życiu podobnymi sprawami, to jesteśmy inni. I to nie chodzi o to, że ktoś jest lepszy, a ktoś jest gorszy. Nie chodzi o tego typu różnorodność, o wartościowanie teraz, co jest lepsze, co jest gorsze w takim moralnym znaczeniu. Nie. Nie ma sensu porównywanie się. Bo to, że widzę, że coś jest dobrego we mnie jest taka rzecz, w innym człowieku jest inna rzecz, to wcale nie jest jakieś zagrożenie dla mnie, że ktoś w czymś jest dobry. To, że ktoś potrafi dobrze śpiewać, to wcale nie znaczy to, że teraz mniejszą wartość ma to, że ja potrafię na przykład dobrze gotować. To nie jest konkurencja, to nie jest zagrożenie. Ciekawe jest to, że inność, że różnorodność w jakiś sposób jest wpisana w to nasze życie, że Bóg tak to zamierzył, że nie jesteśmy tacy sami, że nie jesteśmy tacy sami. I do czego nas to prowadzi? Jeszcze taki ostatni, prosty, prosty wniosek, że ten obraz, tak jak właśnie Franciszek mówi o doskonałości, że ten obraz, on jest kompletny, spójny dopiero wtedy, kiedy jesteśmy wszyscy razem.
Bo każdy coś wnosi i dopiero wtedy, kiedy wszyscy jesteśmy razem, kiedy jesteśmy w jedności, wtedy mamy pełny obraz tej doskonałości. Każdy element jest potrzebny, bo nikt nie ma wszystkiego. Więc jeżeli braknie choć jednego elementu, to czegoś będzie brakować. Tak jak w puzzlach. Mogę mieć 1000 elementów, mogę mieć 10 000 elementów, ale im więcej elementów ułożę i będą układać się w jedną całość, to brak tego jednego będzie jeszcze bardziej może dokuczliwy, bo nie będzie kompletny, bo nie ma tego, co znajduje się tylko na tym jednym kawałeczku. I tak samo jest z tym, tak samo jest z tymi różnymi cechami, które mamy. Tak to Pan Bóg zaplanował, tak nas stworzył, że to wymusza na nas jakąś współpracę, dopełnianie się, służenie sobie nawzajem tymi darami, które każdy z nas otrzymał. Ja uczę się od kogoś, ktoś uczy się ode mnie. Wspólnie idziemy jedną drogą jako bracia i siostry. Bardzo franciszkańska droga, bardzo franciszkańskie podejście. Tego wam życzę. Niech Pan obdarzy was pokojem.